Lecę pięć złota. Tak, ale kurwa laser.
What the fuck? Siemano, z tej strony Włodar i witam cię w kolejnym odcinku i dzisiaj powracamy sobie do snajpereczki, ale nie będzie to Swiss, nie będzie to Kar. Dzisiaj mamy totalnie inną snajperę i będzie to L W trzy Tundra. Eee, dlaczego? Generalnie e, jak najpierw grałem Swissem, postanowiłem zmienić na Kara, bo trochę opad kuli mnie denerwował. I potem grałem Karem i ten opad kuli rzeczywiście jest lepszy, ale na te dalsze odległości też mnie denerwował, więc stwierdziłem, a czemu by nie spróbować jeszcze Tundry? Być może będzie się waliło z tego e, naprawdę świetne headshoty, nawet na te dwieście pięćdziesiąt metrów. E, no i co? No i powiem wam, że e, zdarza się tak, że wywalę dziesięć strzałów, że nie siada, ale czasem siada to tak przepięknie, że z Kara by to nie weszło po prostu. Na takie odległości, że to jest szok. E, I słuchajcie, ja sobie tą tundrę zbudowałem w taki sposób. Mamy owinięty tłumik, żeby tutaj ten zasięg jeszcze wyrobić. Command Recon na prędkość pocisków. E, mam celownik laserowy e, M pięć M W na szybkość celowania i tak samo chwyt SARS mam na szybkość celowania, ale tutaj mam jeszcze dodatkowo odporność na drgania, bo ta broń zauważyłem, że jeżeli dostaje damage, to bardzo mocno celownik leci do góry. No to jest mega minus tej broni, natomiast z tym e, chwytem troszeczkę to lepiej wychodzi. No i do tego stopka Rider, tak żeby można było jeszcze w międzyczasie przy strzelaniu się z gośćmi jakieś tam strafe'y robić. No i takim, e, taki build do snajperki, a do tego oczywiście, słuchajcie, mamy M dwa. Generalnie obejrzałem sobie film od Aidena, gdzie zrobił tą bronią pięćdziesiąt trzy fragi. Mówię takie what the shit. Zrobiłem dokładnie takiego samego builda e, i ta broń rzeczywiście jest przecudna. Minus jest taki, że tutaj może ona troszeczkę wolniej celować niż niektóre P M-y. Natomiast jeżeli masz taki nawyk, że za rogu wychodzisz i tak już wcelowany, to nie ma z tym wtedy takiego problemu. Słuchajcie, tłumik na szybkość celowania, Reflektor Tiger Team na movement, Kolba Rider na movement, czterdzieści ammo nie więcej, bo większy magazynek bardzo wydłuża czas celowania w tej broni. No i Microflex L E D, no bo ten standardowy celownik, no to wiadomo, że e, e, i czas celowania nam zabiera i jest taki e, jak średni. Microflex L E D jest naprawdę na blisko, moim zdaniem, e, chyba najlepszym celownikiem. No i tak to sobie e, zbudowałem, tak się to prezentuje. Polecam Ci to naprawdę sobie przetestować. Zapraszam Cię do tego materiału, no i miłego oglądania. Nie ma co. Ale wyrąbane mam.
Ale tu się podziało teraz. To dobrze, gościu, dzięki stary, takie wuchacze mi dał. Ło! Ej, pamiętacie jak widzieliśmy na czujniku gościa na czerwonej, mówię, że zniknął, że głupia gra? On chyba się zabił po prostu, zeskoczył z dachu i się zabił. No dobra. <laughs> O kuźwa. Siekało go, zsiekało. Mamy gdzieś tutaj. Wejdziemy sobie na kwadrat może i ogólnie to wydaje mi się, że jest chłop na tej antenie. No był. <laughs> O kurde, ale z tundry powiem wam, na te dalekie odległości mi się bardzo dobrze snajpi. O wiele lepiej mi się snajpi na te dalsze odległości niż karem. Czy co już w ogóle tragicznie mi się snajpi na dalsze odległości Swissem.
Da dove?
Dadu. Dadu. O kurde. Kurde no. Ten z góry? Co to za siusiak? Ja go tam nie widzę w ogóle. Może on strzela z tego? O, czerwona tutaj. Fajnie, fajnie. Skąd teraz to? Dobra, widzę.
Znowu misy daje.
No to lecę.
Hmm, taka snajpa na tej odległości już nie jest najlepsza. Jeszcze? <laughs>
Camper, camper.
Kamper? Gościu się zamknął się w tej budzie i wyzywał mnie od kampera. Ale co tam się działo w ogóle? Jak go zasypałem tymi granatami, nie? Wow! What the fuck? Skąd? Dobra. Zauważone. Tam nie widać. No, mam w miarę środek tej strefy, ale ta moja pozycja nie jest jakaś superancka. Już bym chyba na ten pomarańczowy wolał się udać. A, teraz z daleka czy z bliska? Zdąży mnie podjechać. A! No skamper to cheater? No co ty? A, no ta. Wow, jeden H P! Jaki termit poleciał! Idealnie! O kurde. A, jest tu na dachu jeden chłop. Będzie skakał, to jest fajne. To jest ciekawe. Mam taką nadzieję, że chłop będzie skakał.
O, to jest ten narcyz, co miałem chyba na niego zwiad na początku. Oj, chłop mi uciekł na hospital wtedy, pamiętam. Dobra. Dwóch typów. Najlepiej jakby oni się ze sobą zaczęli strzelać. Dobra, wiem gdzie jest jeden. O, shit. Ale mnie tam ściorał przemocarnie. Kurde, z Free Fire'em tutaj wyszedł.
To jest chyba na dole, tak. Ja lecę i tak. Tarapaty mam od początku, ja pierdolę.
Dobra, chłop jest powalony.
Latuję na dół. Dobra, dzięki.
Ale jest jeszcze, jeszcze dwóch. Jeden bez kewa i jeden zleciał na dół. Chodźcie go dowalimy, żeby nie podniósł tego typa.
Dobra.
Mam tu na dole, na, obok siebie. Jeden był na dachu jeszcze. Nice.
Leży.
Czy nie zamo bierzemy, czy nie?
Eee, rzuć, ja mam jeszcze jedną.
No to nie, możemy wziąć. Ty.
Nie, ja, ja, aha, dobra, to ja rzucam.
A, dobra, dobra. To nie kupuję. Biorę bezpa. Czy drugi, drugiego dropa bierzemy?
Nie.
Nie, no co ty? Skąd taki pomysł w ogóle? <laughs> Dawaj bez pobierz. Fragi nam zabierają.
Ale i tak tam.
Ty, bo tutaj jest. Dawać go.
<laughs> No co ty?
Na dachem się to. Ja, na dachu celowany.
Ja wiem, mama. Ale może tak nie będę wbiegał.
Powalony jeden na dachu.
Na czerwonym?
Nie, nie, tutaj gdzie wbiegnę teraz.
Dobra. O kurde.
On miał selfa, no dobra, już nie żyje. To, ale patrz, strzelają się blisko.
Na dole się biją. Dobra, zabity.
I drugi dach, jak Helka stoi.
A.
Jednego tam powaliłem, ale to nic z nim nie zrobimy.
O kurde, prawie zaskoczyłem.
Dobra, ej, plecy jeszcze. Chodźcie, zeskoczymy z tego dachu.
Ta, plecy, no.
Dziękuję bardzo, czapka za suba.
Ta.
Możemy tego dojechać tu.
Mm, chodźcie. Kupił na sklepie.
A wykup? A?
Powalony na pomarańczowym, ja tam dojeżdżam.
Ja sobie polecam kewy tu.
No, dai. Postrzałem dostał kasetowym.
No elegancko.
Ja bym nasz, nie wiem, kurwa, tu nie mamy dobrej pozycji, tu mamy plecy w chuj.
Dwóch powaliłem na straży, lecę tam.
Odstaję od snajpera.
A ten nalot to kurde świetny dałem.
Plecy chyba. Tak jakby downtown.
Tutaj był jeden powalony i go nie ma już. A dobra, leży.
No, z góry jakoś. Chyba z tego tam budynku, żeby... Plecy jeszcze mam. Ty, na, od policji strony. Na policyjce są.
Ilu?
Na dachu jeden był, na...
Zleciał jeden.
A drugi gdzieś po ulicy biega na moim klubie.
Kurwa, blisko włodar, kurwa. A, ma, a zjechał linką na dół.
Dobra. Włodar czysto tam, y, tam gdzieś od policji, bo nie wiem, czy mogę swoje...
Nie wiem.
Po graty nie da rady pewnie, nie?
Da radę, da radę, ja tam zabiłem ich.
Quoi?
Chyba z czerwonego jeszcze. Na dachu hospitala jest sporo gości. Podnoszą się tam, na tym dachu hospitala.
Kurde, czy... Myślałem, że na dół. Ja spróbuję jeszcze bliżej dojechać.
O, do, dojazd mają.
Kurde, dostał trochę. Włazi mu tam na drabince.
No widzę, widzę, strzelam do niego. Dawaj, szybko, szybko. No to ostatni chłop tam został chyba.
Coś to ja tak. Rozrywałem.
Kurde, no. Nie mogę go tam dziabnąć. No patrz, jak to jest, że on nie dostaje w ogóle. No to jest za wysoko, za nisko?
Mam beskę puścić?
trzysta metrów. No możesz puścić, no.
O, mamy bliżej.
Korona już.
Chyba przebiegają. Kurde, co jest?
I ty?
Shit.
Kurde też.
No jednego powaliłem. Ty, chyba będę doleciał tam.
Żeby nam ta korona tam nie wjechała. Pod nami. Nie spadłem.
Jeden lot. Jeszcze dwóch na czerwonym. Hmm. Typek, yy, pomarańcz, dwóch. Jeden powalony, jadę do nich.
Idę też.
Dobra, leżą.
A tu jeszcze w tych drzwiach. O, zamknęli drzwi.
Wybiega, wybiega. Dostał powalony, dojazd robię.
Kurde, tak po kewie dostał.
Puszujemy, puszujemy. O, ich tu trzech jest, kurde.
O kurde.
Pompami.
Oj, kurde. Rzuciliście tam panowie jakiegoś granata chociaż? No i mam nadzieję, że ci się podobało. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału, no i do następnego. Siema, siema!